Po końcu zapraszam do foodcoins kropka p l. Wszystkie niezbędne linki znajdziecie w opisie. Jesteśmy już w meczu. Goldzor jak widać gotowy. Stawką są zielone karty Dzeko, Auriera i Cuadrado. Jest o co grać? Oby tylko się udało. Zobaczymy za chwilkę, co przygotował sobie nasz przeciwnik. Widzicie, atak na poziomie osiemdziesięciu trzech, tak samo jak pomoc. Tam jest przewaga chyba naszego rywala. No cóż, zobaczymy, jak to wyjdzie. Wiślacki Kraków naszym rywalem. Drużyna zbudowana. Bundesliga. Nie, B P L, wow. I to całkiem mocny B P L z Benteke, Dzeko. Kolejnym, no i Czech na bramce, to może boleć najbardziej. Przechodzimy do meczu wysokim. Wyjść. O kurczę. To podbicie. Oj, odbitka, ale jest Handanović na spokojnie to złapał. Mam nadzieję, że nie przejmie. Nie, nie przejął, okej. No to mogę się spróbować rozpędzić Cuadrado. Kto to jest? Schürrle! Masakra, ten koleś mi przepchnął Schürrle. Znaczy, Cuadrado nie mógł mu uciec. Ale to przyjęcie było jeszcze lepsze. Pięknie. Podrzuć. Cuadrado, pusta bramka! Gol! Gol, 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 trzydziesta minuta. Nie wiem, czy to nie był mój czasami pierwszy strzał, ale mamy bramkę Cuadrado! Tak jest, o to chodzi. O, dobra. Co tu się działo w tym meczu? Ale jest, jest bramka, jest bramka, tylko teraz to utrzymać, słuchajcie. Damy radę, damy radę. No nic się nie stało. To dopiero bramka na remis. Handanović, okej. Przedłuż do niego. Moja piłeczka. Oj, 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 tutaj trzeba tę grę uspokoić znacznie, bo nie dzieje się dobrze. Konstant się włączył. Jest Vidal. Vidal ma sporo miejsca, Vidal! Czech. Obronił. Ale, ale fajny mecz, fajny mecz, podoba mi się bardzo. El Shaarawy teraz wrzuca. El Shaarawy, Chiellini. Jeszcze jest Guarin. Cuadrado. Odbita piłka i David Luiz to przejmie. Oj, no nie, że ty stoisz mi w środku pola. Okej, tylko nie ma nikogo w polu karnym, a to, to akurat niezbyt przyjemna sprawa. Dobra, nie, no sędzia powinien skończyć, bo chyba minutę, no właśnie, doliczył. Do przerwy, remis jeden do jednego. Po jednej w sumie takiej groźnej sytuacji jak do tej pory, nie wiem w sumie, czy mam czasami jeden strzał tylko? Nie, mam trzy strzały, więc nie najgorzej. Posiadanie piłki na moją korzyść. Nie jest źle. Okej, trzydzieści sekund do końca, nie wiem, czy pauzę wykorzystamy maksymalnie, czy co. Uff. Szybko, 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 goń za Bentekę. Gońcie za Bentekę!
Dobrze! Brawo, Handanović. Chiellini. Dobra, jego out. Nie ma komu wyrzucić, na szczęście za bardzo. Tylko tam w polu karnym. Nie możemy... Serio? Możemy to wybić? Dzięki. Czeni. Ale to zepsułem mocno, nie powiem. Ale dobra. O, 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 o. Serio? Okej, wybita. O kurde, co to było w ogóle? Nie wiem, jakim cudem ta piłka mu pod nogi tam wpadła, tak swoją drogą. No i what the fuck, znowu mu wpadło pod nogi? I znowu? Dobrze, Handanović, ale dlaczego piłka się tak odbija? Co się dzieje, ej? Za każdym razem piłka pod nogami przeciwnika, what the hell? No? Ale Cuadrado! Ja nie wiem, co bym nie robił, piłka ląduje pod jego nogami. Nie wiem, co tu się dzieje. Szkoda, że nie podzielamy tej samej chęci do rzutów karnych. Tam jest coś w polu karnym? Jest, ale... Powinienem to wybić, jeżeli się dobrze uda wszystko. Okej, udało się. I wychodzi... No, serio? Dobra, rzuty karne. Ja się teraz muszę skoncentrować tutaj, jakoś inaczej wygodnie usiąść. I mamy konkurs jedenastek. Tak wam powiem, że ostatnio karne przegrywam wszystkie, także nie jest wesoło. Ale zobaczymy, jak będzie tym razem. Zobaczymy, kto będzie zaczynał. Chyba zaczyna Goldzor ze strzelaniem. Nie wiem. Tak, zaczyna on. Dzeko. Dzeko teraz w pojedynku z Handanoviciem. Zostanę w środku. Kurczę, lewo. El Shaarawy. Gdzie by tu strzelać? Żeby trafić w zielony pasek przede wszystkim. Zostanę w środku. Dobra. Uff. Teraz Benteke. Pójdę w prawo. W lewo znowu. Idealnie wykonany rzut karny, nie mógłbym nic z tym zrobić. Balotelli, też pójdę w lewo. Obronił. Obronił to. Gdzie spadł? Nie, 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 nie. Czekaj. Dobra, jestem. No to po meczu. Pójdę w lewo, ale nie wiem, gdzie on poleci. Poleciał znowu w lewo. Okej. Gratuluję mu wygrania. Idę się napić wody, teraz wracam.
No okej, co tam się stało? Obronił znowu? Czy... Tak, chyba, chyba obronił i potem strzelił, nie wiem.